Ja nie mam nic, ty nie masz nic, on nie ma nic.
Mm. To razem mamy tyle? W sam raz, Żeby wybudować wielką Tak.
Sam raz tyle. Żeby założyć wielką fabrykę.
Dzień dobry. Tu
Kanał sześćdziesiąt jeden.
Zaczyna nadawać.
Nazwaliśmy nasz kanał Kanał sześćdziesiąt jeden, bo według organizacji Reporterzy bez Granic Polska plasuje się między pięćdziesiątym siódmym a sześćdziesiątym szóstym miejscem pod względem wiarygodności przekazu. Jeżeli więc sześćdziesiąt informacji jest fałszywych, to niech ta sześćdziesiąta pierwsza symboliczna będzie prawdziwą.
Z kolei raport sporządzony w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przez Economist Intelligence Unit plasuje Polskę na czterdziestym pierwszym miejscu w rankingu demokracji, ogłaszając nasz kraj jako demokrację wadliwą. Niektóre kraje Afryki są daleko przed nami. Demokracji nie poprawimy, ale zamierzamy pokazywać informacje z zupełnie innej perspektywy.
Nie będziemy też kolejnym wcieleniem faktów czy wiadomości, ale postaramy się przekazywać nasze filmy w sposób ciekawy i atrakcyjny.
Będziemy mówić to, czego nie powiedzą inni z powodu strachu, zależności czy autocenzury, pomimo że wszystkie media mają dostęp do tych samych źródeł.
Każda władza jest wrogiem reportera, rzetelnego reportera. Władza postępuje tak, by niewygodne fakty nie ujrzały światła dziennego. Subiektywnie będziemy więc obiektywni. Zapraszamy. Dimitris Dymitriadis.
Piotr Jastrzębski.